Luluś.
Luluś! Luluś!
Powiem dzisiaj wam, że kiedy jestem sam, na nudę sposób mam, bo w kolory jasne gram.
Jak ty to robisz, Luluś?
Biorę farby i już parę chwil kolorami lśni świat, uwierzcie mi.
Jak ty to robisz, Luluś?
Jeśli będziesz chciał, by twój świat się śmiał, dodaj światu jasnych barw.
Światło maluj tak, jak światło maluj tak, jak Luluś.
Luluś, narysuj słonia. <laughs> Pośpiesz się, Luluś!
Dobrze, Kropko. Biegłem tak szybko, jak tylko mogłem.
Dzień dobry, Luluś! Dzień dobry, Kropko!
Dzień dobry, dzieci!
Dzień dobry, dzieci!
Śpieszymy się! Będziemy się kąpać! <laughs> Stój, stój!
Uważaj, Luluś!
Bardzo dziękuję za ostrzeżenie.
Dobrze, że się zatrzymałeś!
Och, Luluś, tędy nie przejdziesz i nie będziemy się mogli kąpać. O!
Nie martw się, Kropko, postaram się coś wymyślić. Aha, już wiem! Przesuniemy pień drzewa, a wtedy przejdę po nim jak po moście.
Och, świetnie! O tak! O,
Pień jest ciężki.
o. <laughs> Ach, Lulusiu, co byś ty zrobił beze mnie? <laughs>
Nic ci nie jest?
Na szczęście nic, ale nie mamy dość siły, żeby przesunąć pień.
To prawda, ale ja znam kogoś, kto jest bardzo silny i nam pomoże. Poczekaj na mnie.
Ten ktoś jest silniejszy ode mnie? Zdumiewające.
Jestem! Patrz uważnie, Kropko, bo chcę narysować słonia.
Ojej!
Przygotuj się. Zaczynam od głowy. Najpierw rysuję koło, a potem linię w dół i do góry.
Co narysowałeś?
Nie widać? To jest trąba słonia. Na końcu serduszko. O takie. I ciągnę linię do góry jeszcze wyżej, aż do czubka głowy słonia. Teraz dorysuję oczy.
Zaraz, zaraz, ja to zrobię.
Dobrze, Kropko.
Dwoje oczu to dwie kreski i nad nimi brwi to też dwie kreski.
To rysuj jeszcze zmarszczki na trąbie.
Mhm.
Już są!
A teraz rysujemy słoniowi uszy. Zaczynam od głowy i rysuję duże półkola. Naprawdę ogromne.
A z drugiej strony głowy jest drugie ucho.
Proszę bardzo, przyszła pora na resztę słonia. Zacznę tutaj. Ciągnę prostą linię aż do samej ziemi. Potem poziomo i jeszcze kawałek w górę.
To słoniowa noga, jak niedokończony prostokąt.
Rzeczywiście! A teraz narysuję mały kawałek brzucha słonia.
Moja kolej, moja! Mogę dokończyć rysunek?
<laughs> Oczywiście, Kropko.
Dzięki, Lulusiu. Żeby dokończyć słonia, narysuję to samo z drugiej strony. I gotowe!
Brawo, Lulusiu! Brawo, Kropko!
Chwileczkę, dzieci, to jeszcze nie koniec. Kropka zapomniała o pewnych szczegółach, które są dość ważne. Paznokcie.
Chyba już niczego nie brakuje.
A jednak trzeba go pokolorować.
A wiesz, mam bardzo dobry pomysł. Będzie piękny.
O!
Witajcie, przyjaciele!
Dzień dobry, słonico!
Mam na imię?
Rózia, prawda? Dasz radę podnieść pień?
Jasne, kochaneczku, uwielbiam pomagać, jak wszystkie słonie.
A!
Słonie są silne i bardzo często podnoszą ciężary. A już po wszystkim.
Brawo, słonico Róziu!
I będziemy się kąpać!
Rysowanie słonia najlepiej zacząć od głowy. Pociągnijcie linię w dół. Na jej końcu narysujcie serduszko i z powrotem w górę. Już jest słoniowa trąba. Po obu stronach głowy dorysujcie wielkie uszy.
Pamiętajcie o oczach, brwiach i zaznaczcie zmarszczki na trąbie.
Teraz rysujemy potężne cielsko słonia. Prosta linia od ucha w dół, kawałek poziomo i kawałek w górę. Potem krótka kreska, to brzuch. I druga potężna słoniowa noga. A potem pociągnijcie tę linię aż do ucha.
I nie zapomnijcie o wielkich paznokciach.
Na koniec pomalujcie słonia na jaki kolor tylko chcecie.
A po całym dniu ciężkiej pracy każdemu słoniowi należy się chwila zabawy i odpoczynku.
O tak! I szklanka lemoniady!
Nie! Odświeżający zimny prysznic!
Do zobaczenia, dzieci!
Do widzenia, Lulusiu! Do widzenia, Kropko!
Wersja polska Studio GMC. Reżyseria i kierownictwo produkcji Andrzej Precigs. Tłumaczenie i dialogi Katarzyna Precigs. Tekst piosenki Wiesława Sujkowska. Opracowanie dźwiękowe Tomasz Niezgoda. Udział wzięli Anna Maria Buczek, Joanna Pach i inni.